Dzień dobry w niedzielę. Krótka Ewangelia i chciałbym zostawić nam wszystkim dwie myśli. Po pierwsze, jest taki rodzaj pytań, który zadajemy, który możemy zadawać, albo ktoś nam zadaje, po to, żeby kogoś zdyskredytować. Tak jest w dzisiejszej Ewangelii. Przychodzą do Jezusa ludzie po to, żeby zadać mu podchwytliwe pytanie. Zadają pytanie, które jest bardzo praktyczne, bo podatki trzeba płacić, trzeba się jakoś do nich ustosunkować, trzeba mieć jakieś zdanie, ale tak naprawdę prawdziwa intencja tego pytania jest w tym, żeby złapać Jezusa i żeby go oskarżyć. Zadają mu takie pytanie, z którego bardzo trudno wybrnąć, bo nie płacąc podatków może się narazić prawu. Przyszła Fazunia, idzie tutaj sobie, o, nasza wspaniała babcia, o, widzicie ją? <laughs> Więc może się narazić, cokolwiek by nie odpowiedział. Więc warto, żebyśmy po pierwsze potrafili zobaczyć ten rodzaj manipulacji w nas, bo znowu łatwo jest powiedzieć przy tej Ewangelii o tych wszystkich ludziach, którzy nam zadają takie pytania i tak naprawdę umyć rączki i powiedzieć, to nie mój problem, ja jestem czyściutki. A może warto, żebyśmy dzisiaj w niedzielę rzeczywiście zobaczyli, że to jest też mój problem, twój problem, że zadajemy czasami ludziom takie pytania, które mają sprawić, że będą zakłopotani, będą w jakiś sposób ośmieszeni. A druga rzecz, ta cała Ewangelia zaczyna się od takiego podlizywania się, takich ładnych słówek. Nauczycielu, mądry i tak dalej. Te wszystkie piękne tekściki, które zobaczcie, właśnie zaczynają się od pięknych tekścików, a kończą się na tym, żeby Pana Jezusa na czymś podchwycić. I może znowu to jest taki przyczynek, żebyśmy bardzo praktycznie zobaczyli te wszystkie sytuacje, w których ktoś przychodzi i się nam podlizuje. I jak reagujemy? Czy włącza się nam wtedy czujność i nie od razu podejrzliwość, że ten człowiek znowu czegoś ode mnie chce, ale żebyśmy zobaczyli swoją reakcję, na ile potrafimy się do tego, co słyszymy, dystansować. Bo wtedy bardzo łatwo być dla kogoś miłym, wtedy bardzo łatwo być dla kogoś uczynnym, coś komuś załatwić, dobrze na niego popatrzeć, dobrze o nim mówić i tak dalej. No i w drugą stronę, kiedy te słówka są niemiłe i pracować tak naprawdę na rzecz tego człowieka negatywnie, ale też warto zobaczyć, na ile ja sam, słysząc takie słowa, potrafię siebie wkręcać i budować całą historię, jaki to jestem wspaniały, niesamowity, mądry, nie wiem, ważny w tym świecie i tak dalej. A więc te dwie rzeczy dzisiaj. Pytania, które dyskredytują człowieka i które ja zadaję, to jest najważniejsze, żebyśmy to wyłapali w tej Ewangelii. I druga rzecz, pytania, nie pytania, tylko piękne słówka, które tak naprawdę usypiają naszą czujność.
Albo sprawiają, że przestajemy być w relacjach, w pracy dla innych obiektywni. Zaczynamy być ludźmi bardzo właśnie łasymi na to, żeby ktoś nam mówił miłe słowa. Oczywiście trzeba rozróżnić to, że my wszyscy potrzebujemy dobrych słów, potrzebujemy pochwały, potrzebujemy takich słów, które będą nas motywowały, ale jest pytanie, na ile na tym budujemy naszą rzeczywistość, a na ile to nam pomaga budować dobry wizerunek w naszych oczach nas samych, po to, żeby potem działać dla innych ludzi, a na ile jesteśmy po prostu interesowni. Łapmy to dzisiaj, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy uczyli się tak naprawdę szczerości w sobie, wobec siebie, wobec drugiego człowieka, w naszych relacjach, ostatecznie też wobec Pana Boga. Dobrej niedzieli Wam życzę. Do zobaczenia jutro w poniedziałek. Trzymajcie się.